Hejka! Przychodzę do Was z filmem Ulubieńcy miesiąca lipiec. Pierwszą kategorią będą moje ulubione kosmetyki tego miesiąca. Pierwszym z nich będzie S P F z COSRX. Yy, cały jest, dosłownie cały jest wykończony i jest bardzo fajny. Makijaż mi się pod nim nie rolował i ogólnie wyglądał bardzo tak ładnie. I też w sumie, y, spoko działał i w sumie na miarę długo mi wystarczył. I jeżeli jesteśmy w tej kategorii, to polecę Wam, y, S-, krem z filtrem akurat do ciała z Kolastyny. Jest to krem, który jak było jakieś trzydzieści parę stopni. Siedziałam pół dnia na plaży i wróciłam w ogóle nieopalona. Tak samo było, jak byłam biała, więc naprawdę, a słońce świeciło bardzo mocno. Więc to jest S P F, ym, pięćdziesiąt. Dobrze, teraz przejdźmy do takiej rzeczy, którą odkryłam przypadkiem, jak byłam na zakupach. I jest to rzecz pod prysznic, czyli taki żel do mycia dla dzieci z jednorożcami. Jest on o zapachu lodów ciasteczkowych z marki Cien. Nie wiem, jak to się czyta. I go można dostać w Lidlu i ogółem bardzo ładnie pachnie. Muszę powąchać. Mam taki zapach, jest właśnie taki bardzo słodki i fajnie się właśnie sprawdza takiego kombo zapachowego właśnie w ciasteczka, wanilia, karmel. Bardzo fajny, mega polecam. A jest w sumie też tani, bo kosztuje jakieś, nie wiem, siedem złotych. I on jest właśnie z tej kolekcji jakby Kids. I teraz może przejdźmy do kosmetyków. Kosmetyk, który kupiłam już w sumie dawno temu, ale tak w sumie sobie leżał, bo był trochę na mnie za ciemny w roku szkolnym, bo na co dzień jestem naprawdę bardzo biała. I w sumie go y, kupiłam i jest to najjaśniejszy kolor, a jest dość ciemny w porównaniu do moich innych. Ale jak go nakładam, to wygląda w sumie bardzo ładnie. I jest to kosmetyk z firmy Essence. Jest taka baza, ona się nazywa Magic Filter Glow Booster. Jest taka, ona ma taki dość ciemny kolor, jak na to, że to jest kolor dziesięć Light, ale sprawdza się bardzo ładnie. Właśnie daje taką, taki efekt glass skin, się ładnie świeci.
I jest taka właśnie idealna do summer makeup. Bardzo właśnie taki lubię. Efekt świetlistej skóry i w ogóle. Kolejnym produktem, również takim, który w sumie kupiłam też chwilę temu, ale nie używałam. Jakoś tak ostatnio założyłam sobie brązowy top i jakoś tak mi spasował do jakieś takie klasyczne usta, czyli takie w miarę różowe, nie pasowały. Więc przypomniałam o tym, że mam tą właśnie konturówkę z Rimmela. To jest Lasting Finish Lip Liner i on jest w kolorze siedemset dziewięćdziesiąt Brown, Brownie Pie. Tutaj widać. I ona jest właśnie takim fajnym czekoladowym kolorze. I właśnie fajnie wygląda jak ten właśnie jakichś takich ciemniejszych outfitów i takiego bardziej bronzy look, gdzie jest raczej zazwyczaj używam bardziej różowych kolorów, ale yy, ostatnio właśnie jak ubieram jakieś brązowe, to ubrania, to właśnie fajnie to wygląda. Jest właśnie taka dość ciepła, taki sery kolor, jaki mam brownie po prostu. I pasujący do tego jest z, od Everybody London bronzer z Aleksandrą Soswą i ja mam w kolorze medium. Też go już chwilę miałam i zaczęłam go dopiero teraz używać. W sumie miałam go cały czas przetestować i tak zapominałam. I on jest właśnie taki fajny. On ma takie, nie wiem, on ma takie właśnie drobinki. I ja go właśnie nakładam przy użyciu pędzelka. Ma też bardzo ładne takie opakowanie. I nie wiem, czy mówiłam, ale mam w kolorze medium. Tak wygląda tył. I kolejny, który używam, to jest od Everybody London, to jest y, róż, o taki. I go w sumie też kupiłam. Ja go w sumie nie czekałam, tylko go teraz zaczęłam używać. W sumie go kupiłam później niż ten właśnie bronzer, a go szybciej użyłam. Dzisiaj mam właśnie na sobie te oba produkty. Coś ten róż mam w kolorze peach i on, on tak wygląda. Coś taki i jest, ma właśnie takie oba produkty w sumie. Ma taką bardzo fajną, kremową konsystencję, przez co bardzo ładnie wyglądają i do siebie pasują.
Dobrze. I to jest koniec mojej kategorii kosmetyków, takich moich odkryć, głównie tego miesiąca. I teraz mogę przejść do w sumie ubrań. I pierwszą rzeczą, takim moim odkryciem tego właśnie miesiąca są właśnie top, topy tuba, takie jak mam właśnie na sobie. I tu mam jeszcze jakieś wkleję zdjęcie. I one właśnie są fajne, ładnie wyglądają właśnie do opalonej skóry, bo się opaliłam, bo, bo używałam, ale jak raz zapomniałam i cały plec sobie spaliłam, to już musiałam się do końca opalić, więc tak, ale yy, właśnie tak. Kolejną rzeczą, którą od, yy, właśnie kupiłam sobie i którą bardzo często chodziłam, to są yy, spodnie czarne, lniane. Wcześniej miałam tylko białe i w sumie białych bardzo często chodzę cały czas i w sumie kupiłam sobie czarne, bo nie zawsze białe jednak pasują, są też trochę prześwitujące, więc też nie do końca wszystkie założysz i tak w ogóle. I właśnie i mega często w nich chodzę, są bardzo wygodne, chyba najwygodniejsze spodnie, jakie mam. Naprawdę są, dla mnie są osobiście o wiele bardziej wygodniejsze niż dresy, których osobiście nie cierpię. Są dla mnie to najbardziej niewygodne spodnie i są dla mnie bardziej niewygodne niż dżinsy. Trochę abstrakcyjne, ale tak jest. Kolejną rzeczą, już tylko sobie sprawdzę na liście, jest yy, spódnica biała, jeansowa. Również mam ją dzisiaj na sobie i ją kupiłam w... Tutaj wkleję wam zdjęcie. Kupiłam ją sobie w Sinsayu i jest bardzo fajna. Mm. W sumie tak od dawna się zastanawiam nad spódnicą jeansową. Zawsze myślałam, że to raczej będzie zwykła jeansowa niż biała, ale jakoś tak ten i w sumie fajnie wygląda do jakichś różnych outfitów. I, i tak. No i ostatnim takim właśnie modową rzeczą są buty, które kupiłam w czerwcu, ale w sumie w nich nie chodziłam. Tak raz jakby miałam je w czerwcu, ale tak głównie to chodziłam w nich właśnie w lipcu i są to moje samby. O, takie. To jest chyba kolor O, White. Tutaj napiszę Wam, jaki to jest kolor, bo nie do końca pamiętam. I ja je kupiłam, jak byłam urodziny i byliśmy na zakupach i e, właśnie zawsze chciałam samby, tylko zawsze, zawsze chciałam właśnie te klasyczne. Tutaj wam też wkleję zdjęcia. I jakoś tak e, w sumie szukałam jakichś butów, w sensie nawet nie do końca ja szukałam, tylko moja siostra. I takie zobaczyłam i w sumie są bardzo ładne. I mnie właśnie większość butów obciera, głównie o tym miejscu mnie obciera i tym właśnie nie mają tego problemu, nie obcierają mnie. Jeszcze ani raz mnie nie obtarły, więc się bardzo cieszę, bo jest rzecz, którą codziennie ze sobą mam, to plastry na obtarcie od butów. Więc tak, i zapomniałam Wam jeszcze powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy z kosmetyków, która naprawdę jest świetna właśnie na lato. Jest to takie oto mydło marki Protex. I ja to widziałam gdzieś na TikToku u jakiejś właśnie dziewczyny, że właśnie poleca to mydło na yy, właśnie, żeby jak się normalnie myjemy, to żeby pachy umyć właśnie tym mydłem, bo ono jest takie dość mocno wysuszające i jest właśnie bardzo dobrze działa na, na nadpotliwość. I nawet mm, założyłam to bardzo, bo nawet jak się spocę, to i zapomnę użyć dezodorantu przed wyjściem z domu, to i tak tego potu po prostu nie czuć. Więc jest bardzo fajne i polecam, bo na lat, w szczególności na lato po prostu świetnie. I właśnie mm, um, jeszcze takimi odkryciami, które kupiłam właśnie i w sumie jest ym, właśnie taka oto bransoletka i takie właśnie duże bransoletki. Y, one bardzo fajnie dopełniają nasz outfit. Tak samo taką moją polecajką jest taki naszyjnik, to jest żmijka taka. Jest ym, to naszyjnik bodajże z Sheina i on kosztował siedem złotych, a jest tak dobrze wykonany, że mm, mi się nic nie zdziera ani nic. I tu Wam wkleję I D do niego, bo jest serio. Myję się w nim, wszystko w nim robię i nic się z nim nie dzieje. I taki w sumie nie do końca ulubieniec, tylko po prostu taka nowość, którą wprowadziłam właśnie w W lipcu, to jest to, że zmieniłam swój kształt paznokci. Jak zawsze byłam team kwadrat, team ballerina, to tym razem postawiłam na migdała. Nie wiem, czy to już po prostu ten wiek, czy jak, ale właśnie takie klasycznego Frencha. I często miałam właśnie takie jakieś szalone paznokcie z różnymi ozdobami i w ogóle. A tym razem postawiłam na zwykłego białego, klasycznego Frencha. I nie zdziwiłabym się, jak będę robić kolejne, to zrobię sobie tak, pewnie takie same. Bo są fajne i właśnie ja nie cierpię takiego chudego Frencha jakby, tylko ja lubię takie właśnie grube, bo on jest taki mam sam, to jest właśnie fajnie widoczny. Więc takie właśnie nowość, która nastąpiła właśnie w tym miesiącu. Z takich właśnie akcesorii to jeszcze bardzo dużo w tym miesiącu chodziłam w takiej oto torebce. Ona jest z chyba Temu. Ona właśnie taka i ona jest fajna, ona jest dość pojemna, jak na to, że jest taka mała i jest taka dość elegancka. I ona kosztowała, nie wiem, z dwadzieścia złotych, a naprawdę bardzo ładnie wygląda. I też taką rzecz, którą w sumie kupiłam już dawno temu, jeszcze gdzieś w zimę. I dopiero jak kupiłam właśnie samby, to się to zaczęło przydawać, bo, nie do, bo są to dość jasne buty, więc się szybko brudzą, a nie zawsze mam czas, żeby je tak porządnie umyć, więc przydają się wtedy takie oto chusteczki. One są z C C C, z ko-, z firmy Colin i one kosztują, tu mam cenę sześć złotych, w sensie wtedy na pewno kosztowały. I one są właśnie takie fajne i są bardzo mocno nawilżone, przez to bardzo łatwo właśnie ten brud nam ściągają. I to w sumie na tyle w dzisiejszym odcinku. Chciałam, yy, i dziękuję. Życzę miłego oglądania. Zapraszam na moje social media, które się tutaj Wam wyświetlą. I do następnego. Pa, pa!